Obserwujemy ciężką pracę naszych parafian przy usuwaniu pnia starej lipy z dawnych zaburowań pana Benca. Gorliwe panie, pani Kucharczykowa i pani Listonosz pod wodzą Mariana Bochniaka wspólnymi siłami usuwają pniaka starej lipy. Przy samozaparciu pań praca daje efekty. Oto przed nami pani Janina Kucharczyk. Usuwają resztki pniaka. Pani Stasiu, niech pani pokaże swoje oblicze. Tak, zrobimy w zbliżeniu. Też zmęczona. Niech pani pokaże swoje oblicze. Niech pani pozdrowi parafian, tych, co mieli być, a nie przyszli.
Już?
Prawda? Pani Jasiu, spojrzeć. Pozdrowić parafian. Marianku, weź się teraz ty.
Chodź tu do...
Zmęczony, potem, ale potem, oblany potem.
Na siekierę, chodź!
Nasz kościelny, nie szczędząc sił, cały spocony, klinem rozbija resztki pniaka. Marian, pokaż swoje spocone oblicze. Marianku,
Będzie!
nam starczy? No rozbije, rozbije tego.
Ojej, pokaż się!
Idzie?
Idzie, bo musi. Oto wytrwała trójka. Marian, chciałem twój pot zobaczyć. Pozdrów wszystkich panów z kolonii Kosarzew.
Za pomoc przy pniaku.
Za pomoc.
Nie wiem, nie wiem, po co to, po co?
Rzut oka na nowo utworzone skarpy, na których zasiano trawę. Pragnę sfilmować moich parafian pracujących przy montażu płotu.
To jest mój sąsiad Piotruś Sękowski, który dźwiga ziemniaki, które pragnie zanieść na kuchnię. Piotr, pozdrów tutaj wszystkich, Piotruś, machnij ręką, pozdraw. O, brawo, mamę, tatę, Anię i wszystkich. Dziękuję. Dźwigają przecięte ceowniki na płot. Pracująco w oddali.
I co to, albo to pójdzie ta kaseta.
Dźwiga cement. Tasiu, pozdrawiamy cię. Pan Tadzio.
Pozwoliliśmy sobie przedłużyć słupki bramowe.
Bardzo prosimy, tak jak według... To pan Tadzio, zasłużony nasz parafianin.
Dlatego, że...
Przed nami Andrzej Ligryś, który spawa słupki. Rzut oka na plac, na nowo posadzone krzewy świerków, posadzone w przeddzień Zielonych Świąt. Na cześć dzieci przyjmujących pierwszą komunię świętą po raz pierwszy. Przystanek oraz Dom Kultury. A to teren placu przykościelnego. Kolejne trzy świerki posadzone w przeddzień Zielonych Świąt. Pochodzące z plantacji pana Lewika ze Stasina koło Bełżyc. Teren budowy, garaż. Przed nami pan Buda przecina słupki. Panie Tadziu, pozdrawiamy. Pozdrawiamy pana. I dziękujemy za pracę. Dekoracja placu na uroczystość Zielonych Świąt.
Wlać wody to i cementu, troszkę cementu dosypać i jeszcze
Oto grupa parafian, którzy ofiarnie pracują przy zalewaniu słupków.
troszeczkę, tylko nie dużo cementu, szkiel, szkielka.
Dyryguje pracą pan Józef Dziadosz. Pomagają mu mój sąsiad, pan Górniak Stanisław.
Trzymaj, trzymaj to. Tutaj to wielkie leci, w noki.
Na dole wkłada kamień Leszek Zaręba, trzyma słupek Mirek tutaj. Obok na lewo pan Górniak Tadzio. I wlewa w tej chwili zaprawę Andrzej Pielecha.
Wolno, wolno, wolno. Dobra, fajnie.
Andrzej, pozdrawiamy Cię. Oto ofiarnie pracujący parafianie.
No tylko czekam, ta już jednego. Bo to uzupełniaj, tak nie jadę, jadę po A tam ja jest.
Zisio Grzegorczyk. Zisio pracujący bardzo ofiarnie także.
Trzeba by trochę do dołu.
Oto przed nami zasłużony parafianin, pan Józef Dziadosz, który jest niezmordowany. Taczką wozi po spółkę w dół do zalewania.
Niech Piotr przynieść wiadro jedno.
Sta- Stasio Zuchorski nalewa wodę potrzebną do mieszania pospółki, do robienia zaprawy. Oto przed nami ekipa majstrów. Gienio przed nami, pan Gienio Kruk, który zostawił swoją pracę tynkarską w domu i przybył i ochoczo pracuje z wielkim poświęceniem. Gieniu, bądź łaskaw, spojrzyj, pozdrów swoje żonę, dzieci. A oto na lewo widzimy dalej Krzysia Chęcia, który gdy nie może sam, wysyła żonę do pracy. A dzisiaj zostawił swoje prace domowe i także jest przy kościele. Następnie Stasio robi zaprawę. I pan Zygmunt Żyła. Panie Zygmuncie, prosimy się obejrzeć. Pozdrowić, panie Zygmuncie, żonę Małgosię Mało.
Siedzę Krzysiek, weź odwrotnie tego słowa. Tak? Na, na, na ten. Nie tak, odwrotnie.
Panie Zygmuncie, spojrzeć, bo pozdrowić tam.
Tym żłobiniem do środka. Tam tu. O, o, o.
A oto Marian Flis. Człowiek silny ciałem.
Dusza!
No i wielki, wielki także duchem, który na prośbą naszym jego ciągnik i wóz przywoził po spółkę zielonej.
Jego ciągnik!
A teraz targa po spółkę w dół.
Tam na przykład taki to to tam ciągnik.
No chodź, zobacz tego.
Gieniu może być, prawda? Może być. To droga na cmentarz.
Panie to. Rzepak kościelny.
A oto po połać, cała połać rzepaku kościelnego. Bardzo ładny. Troszczy się w tym roku o niego część mieszkańców Kosarzewa Wzgórka. Oto montaż słupka. Przed nami na prawo Gienio Kruk, w środku Stasio Zuchorski, na lewo Krzysio Chęć.
Dobrze. Bierzemy się za serwację.
Oto pan Stasio, pan Stasio Górniak na każde zawołanie, na każdą prośbę chętny do pomocy. Chwila odpoczynku na papierosy. Tadzio Grzegorczyk, Tadzio Górniak, Leszek Zaręba, Jaruś Kudry. Tadziu pozdrawiamy. A tam trwa praca przy spawaniu.
Co tam dziku wjechałeś to?
Na prawo pan Duda, tyłem stoi pan Górniak, a oto Andrzej.
Potrzebne tam. Trzeba cofnąć. Dobra, ale dopiero przyjdzie. Ludzie się
Pan Ben Stefan, pan Tadzio Duda. Oto bardzo zasłużony nasz pan Stefan.
Od tego tło potniesz sobie, jak ci trzeba będzie, nie będziesz miał kawałku do
Panie Stefanie, pozdrawiamy! Pozdrawiamy pana!
Nie chcę wcale tego, to mi niepotrzebne.
Albo tak.
A, ale tego to nie przepali.
Lis z ciągnikiem oraz Andrzej Telecha. W oczekiwaniu na cementowanie słupków. Oto ekipa ustawiająca słupki. Czym na czele pan Stefan, który jest naczelnym inżynierem wytaczającym słupki. Piony poziomy.
Dobra, rozumiesz, weź tam tkaninia od boku, z boku by nie wstał. A tam u ciebie jak wychodzi, no to dobry, nie chciałby.
No to trzeba by go w tę stronę.
Oto kosarzewskie stawy. Kąpiące się dzieci. Piękne kaczuszki. Oto kosarzewskie stawy, kosarzewskie stawy i nasza młodzież kąpiąca się w stawach. Już można! I oto za chwilę nurek! O! Co? Zbliżają się panowie z cementem. Na czele Miruś Kudrej. Dalej pan Tadzio dźwiga słupki, a za nimi podąża pan Stasio Górniak, mój sąsiad.
Siostra przełożona przyjechała z Bychawy, żeby plewić grządki. Jak to i ładnie widać, jak to i ładnie idzie robota, jako widać. Chwasty są, warzyw na razie nie widać. Piotrek, poczekaj, weź tylko odejdź.
O, proszę, panowie.
Jeszcze wiadro tu, jeszcze wiadro w tym ruchu.
Trzy. Bo ja miałem jednego. On dwa i ja dwa.
A pan Stefan jako inżynier dalej montuje słupki.
Kiery ma w ręku, kurna.
Ja takie dwie.
Praca na wszystkich frontach, jako widać.